I to wstawisz do filmu, tak?
Już mi psycha siadła na końcu. Siema, tu prozure, dzisiaj gramy z całym składem w animację, w Gartic Phone, czyli w nowy tryb, właściwie to gramy w film, ale chodzi o to samo co w animacji, tylko mamy więcej klatek, więc spodziewajcie się dużej ilości cięć. Jak jesteś nowy bądź nowa, zostaw subskrypcję na kanale, jest nas prawie 132 tysiące, zostaw łapkę w górę, jak bardzo ci się spodoba, będzie tego więcej i zapraszam na film. Ty, dobra, pytanie, bo mamy film, tu jest dwa razy więcej klatek, albo mamy jeszcze dwa jakieś nowe tryby, czekaj, co to jest? Lodołamacz, graj z tylko jednym zdaniem, zadawaj pytania, baw się z rysunkami innych.
Nie, dobra, fajne są te filmy.
Nie? Te animacje są spoko, dobra.
Widzieliście sami.
To ja robię film, tylko będziemy mieli dwa razy więcej klatek do narysowania, to jest sztos.
Aha.
Dobra, i teraz wiemy, że możemy sobie na... Ty, czekaj.
Ale czekaj, różowy kangur, co?
Utwórz zdanie? Poczekaj, dobrze przeczytałem?
Zdanie?
No dobra, zróbmy coś. Dobra, szczerze daję to, co jest tutaj oryginalnie, bo nie mam pomysłu. Ja po prostu chyba mamy temat narzucony, tak mi się wydaje.
Aha, w ten sposób, kurde.
Aha, chyba tak. <laughs> Jezu, czemu wiedziałem, że dostanę hasło kebaba? Że to jest tak oczywiste, kurde, nie? <laughs> Dobra, czekaj, tutaj mam to.
To jest animacja, tak? To jest taki animacja czy jak to?
Tak. To jest chyba animacja.
Okej.
Znaczy, tak mi się wydaje.
Dostałem zwierzę, którego kompletnie nie potrafię narysować. Nie mam pojęcia, jak to wygląda to zwierzę.
Właśnie ja mam to samo. Znaczy, ja wiem, jak to wygląda w głowie, bo nie mam przy sobie pieniędzy. Bilonu nie mam, tak to bym sobie sprawdził.
<laughs> No dobra, to dostałeś moje.
<laughs> Tak.
Widziałeś ten film w ogóle, czy nie? Bo nie wiem, czy...
Tak, oczywiście.
<laughs> Boże!
Orzeł. A to brzmi jak tytuł jakiegoś zajebistego filmu.
To jest najlepszy film na YouTubie.
Ty, no chyba tyle, nie? W sensie tak się zastanawiam, czy coś tu jeszcze dodawać. Ej, nie mamy czasu! Tutaj aż klikniesz gotowy, masz czas.
No.
No możesz...
Ja to poprzycinam, jak będzie za długo, ale o.
Nie wiem, jakie to zwierzę ma łapy, zrobię swoje wymyślone. Zapamiętajcie to, widzowie, to się przyda wam później.
<laughs> Jestem ciekaw, jaki masz zwierzę.
<laughs> Ryba.
<laughs> Właśnie chciałem powiedzieć.
<laughs> Nie.
Pies. <laughs> No dobra, szczerze to już chyba tyle. Ale współczuję komuś, kto będzie miał to po mnie. Troszkę tutaj narobiłem rzeczy, tak szczerze, nie wiem, czy aż tyle powinienem.
Ojejku, moje wygląda tak koszmarnie.
Dobra, wiecie co? Weźmy może się tak nie starajmy z tą animacją, no bo to nie skończymy.
Tak, bo tam to zajmie 3 godziny.
No, to za długo to będzie trwało.
Możliwe, a ja też się
No, to pierwszy rysunek.
Zdecydowanie.
Już. Dobra. O kurde. <laughs> Dlaczego takie złe rzeczy? Ja pierdzielę.
Co?
O kurde.
No.
Jest.
Jakie chore gówno. <laughs> Zastanawiam się, kto wpadł na ten pomysł, ale to potem wyjdzie w praniu. Dobra, czyli co, dogadujemy się, że trochę szybciej, nie?
No.
No.
Dobra.
Tak.
No, niech będzie.
Ty, miał być jeszcze drops, to w sumie po co ja pytam. Dzisiaj, patrzcie, tak, żeby cię rozweselić, dzisiaj zobaczyłem martwego gołębia na drodze.
Wspaniała historia.
Jeszcze żył, znaczy jeszcze żył, bo po nim ruszał się trochę.
Mogłeś go zjeść.
Była taka opcja, faktycznie, przemyślałem ją dwukrotnie.
Pokusa była wielka, mówisz?
On mnie cały czas obniża, nie? Uniża mnie cały czas. Wszędzie.
No, każda nasza rozmowa tak wygląda. Po każdej rozmowie on wychodzi płacząc.
<laughs> Wchodzę tak, do rozmowy wchodzę tak
Ojej, to przepraszam, się za... Nie dokończyłem małpy rysować, ale to już trudno.
To jest ostatni film, kiedy z tobą robimy.
Kurde. No dobra.
Jakby to jest taka gra, gdzie skupiasz się, nie? Na tym, co robisz i
No właśnie to jest to, że my się... Tam jak były rysuneczki, to można było pośmieszkować, nie? A tutaj faktycznie, kurde, śmieszkowanie jest już na efekcie finalnym. Możemy potem strzekować jeszcze normalne, na luzie.
tam widziałem jakieś te nowe tryby, jakiś wynik jest.
Ta, właśnie tam jest jakiś lodołamacz, wynik, coś takiego. Możemy się pobawić tym, no.
Samemu albo z kropką, kiedy cię wyzywam znowu.
Porozmawiajmy o tym, KJEBAB.
<laughs> Jezu, w końcu ktoś wyciąga rękę!
<laughs> Ktoś wyciąga rękę. O kurde, dobra, to będzie coś.
O, w dupę.
Ktoś tu bardzo lubi tego mema, rozumiem.
<laughs> O Jezu, chyba... To znaczy... Możliwe, że moje.
Dobra, ja przyspieszam mocno. <laughs> Ale wychodzą psychopaci bez kitu. Tu jest imprezka, cyk, cyk, a to nagle...
<laughs> O, już wiem kogo.
No tak, musi się coś dziać.
A co za zwrot akcji normalnie.
Tak z dupy. Ja tu się skupiam, ale fajne światełka, tańce, <laughs> nagle strzałeczka.
Pięknie ten kangur wygląda.
Dzięki. Ja jestem kreatorem pierwowzoru.
No, że on imprezuje cały rok? Jestem ciekaw, czy tam się zmieniały lata wcześniej.
Tak, zmieniałeś się.
O, dobrze.
Aha.
To lubię. Ciekawe, ile lat się bawi już na tej posadzce.
Nie wiem, na pewno ponad rok.
Czemu w ogóle nie narysował tutaj kangur kakao?
Ktoś chce się wykazać inteligencją i kreatywnością, zapewne. Ale jak widzę, musicie oceniać, nie? Musicie oceniać.
Rick wszedł za mocno. Widzowie.
Nie, po prostu mam chrypę, gościu. Znaczy ja brzmię jak Rick, jak jakiś
Morty!
Nie wiem, mi się kojarzy.
Rick.
Mi się kojarzy z tymi.
Morty!
Ja wiem, bo ja mam taki głos, <clears throat> przepraszam. No i Kozako mi nie odpisał, a chyba wyświetlił.
O,
Chyba cię nie lubi Prozu.
Ghostuję.
tak się nie robi.
Chyba mnie nie lubi, mówi.
<laughs> Chyba cię nie lubi Prozu.
<laughs> A to nieźle połączony fakt.
<laughs>
O nie, my jesteśmy dopiero w połowie. Kurde, my to skończymy
Jest ale.
Nie.
o 19.
Ej, kto nie skończył?
Albo my sobie daliśmy takie mega, mega zajebiście trudne te rysunki z tego, co widziałem. A to idzie w abstrakcyjną stronę wszystko, ja pierdzielę.
Tak.
Dobrze chyba, nie?
Już mam takie I don't care, dodaję takie bzdury tutaj do tego.
No, no.
Tu kapeć Rajtus chyba jest narysowany? Halo.
Aha.
Albo to chyba wiem, to kangur. Tam bez pełno różowego.
To jest kangur? O kurde.
No.
Gościu!
<laughs> Nie no, nic nie mówię, przecież jest piękny. <laughs>
Nie przerabiaj mi kangura na niego, proszę cię.
No ale tak wyszło, co mam ci poradzić?
Tam na górze jest przecież napis.
Nie, to ja nie mam napisu. A nie jest, ty bez kitu! Ja pierdzielę, ja nie widziałem, że tam to hasła się pojawiają.
Ja mam... Bez.
Totalnie nie zwracałem na to uwagi, nie?
Ja pierdzielę.
Chciała przerobić mi kapeć ratuza, nie wierzę.
No i tak wyszło, jesteś nim jakby już.
To...
O kurde.
Dobra, to jest grube.
Ale dostałem.
Dobra, o, to już jest ten etap, kiedy twoja praca do ciebie wraca.
<laughs>
Co tu się dzieje?
Boże!
O Boże.
Co on trzyma w ręce? Jezu.
Wczoraj miałem ciężką noc, widzowie. Czytałem o sobie fanfiki.
Uuu.
Znaczy, to jest rzecz, która się faktycznie stała. Mówię, ej, sprawdzę, nie? Tak, no, nie ironicznie, czy ironicznie oczywiście, ale sprawdzę, poczytam. A niektóre są dobrze pisane. Tę randkę z kebabem, to jest kebab X Reader, czyli jak czytasz, to się wcielasz w postać. <laughs> Więc, <laughs> no.
A. Tego typu rzeczy mówisz?
Tak.
Ty, no dobra, to zdradź jakieś kurcze szczególiki, co tam się działo.
No, widzę, że ciekawy jesteś.
No, zainteresowałeś mnie, kurde, no.
Co się tam działo? Więc generalnie
Ej, ale to naprawdę trzeba ogarnąć następnym razem z 8-10 osób. Tylko umówić się na jakieś mega, mega proste rysuneczki, nie?
No i wtedy by było naprawdę.
Żeby to było sprawne, ale kurde.
tylu animatorów nie ma w Polsce.
<laughs>
Dokładnie.
Na YouTubie.
Nie no, ktoś tam...
Cała rodzina cyborga, nie?
Ktoś... O, bez kitu! O kurde!
Nie no, oni mnie nie lubią. Oni mnie nie lubią totalnie.
O kurde, ale to będzie dobre.
O nie.
Przedzwony za oknem, mam się bać? Inkwizycja idzie, nie mam kościoła przy chacie.
To jest... Okej, chciałem powiedzieć, to jest kościół.
Tak właśnie.
Nie, nie masz...
No. Co jest? Czy no która jest godzina? No nie, jest po 21. Tak, 18. <laughs> No tak łączę fakty, już szukam powodu.
Zastanawia mnie jedna ważna rzecz.
No.
Czy mój rysunek z napisem Amogus najpierw zrobił 360, zanim zabił tego kogoś?
Tego ci nie powiem.
Ciekawe, dobre pytanie.
Ja miałem rozkminę, czy on już kogoś zabił, czy dopiero się do tego przymierza. I miałem takie trochę, Dobra.
O.
O, dobra, chyba już znam.
Czekaj, czy to jest...
O Jezu, to jest jakiś storytelling.
To jest mój rysunek? Czekaj, co to jest za Sonic? Czekaj.
<laughs> Jak?
Co z tym wyszło? Kurde, nie no teraz jestem bardzo ciekaw tego, co się stało z tym. O, co to było? Dostaliście jakieś ostrzeżenie, czy nie?
Nie.
Ja dostałem takie szybkie, że utraciłem połączenie, ale już jest tu mnie.
Ej, kończmy, bo jak nam to wywali, to się chyba popłaczę, nie?
<laughs> Ale by było, o nie! No.
Dawajcie, ostatnia na speedzie.
Dobra, szybko, ten jeden obrazek.
Ja bym się popłakał, nie?
Dobra. Dawajcie speedrun. Już jak leci, jak tak leci, nieważne, serio.
Dawać ostatni obrazek w końcu.
Dobra, jest. Ja od razu puszczam,
No.
Jest.
nawet nie czekam.
W końcu.
Ach, niech się dzieje, naprawdę.
O.
Oj, oj, już to widzę.
Dobra, zaczęło się chill.
Oho.
<laughs> Oho, szybka zmiana, widzę. <laughs>
Jest.
Ojej, ojej.
O nie!
Czemu nasz Harry dalej się uśmiecha?
Dobrze.
<laughs>
To...
Ale Wicek!
O nie. O nie, czy on wróci po starego? <laughs> Okej.
Dobre!
Co tu się wydarzyło?
O nie, jaka incepcja!
Jezus.
Jaka incepcja!
Głupie. Za dużo się dzieje w krótkim czasie.
Tak.
Nieźle.
Jezus.
Jezus.
Ej, naprawdę jesteśmy psychopatami, <laughs> mordujemy każdą postać w tej animacji.
Czy wszystkie animacje się będą kończyć, że ktoś kogoś zabija?
<laughs> Wychodzi wszystko teraz.
I to wstawisz do filmu, tak?
Już mi psycho siadło na końcu. O kurde, jaki odrzut chłop złapał.
Gdzie powrócą te oczy? Drugi raz wypadał.
O, mu wyrosły ty.
Druga para mu wyskoczyła.
<laughs>
O Boże.
Człowiek kruk. <laughs> O mój Boże, czy to będzie perfekcyjna pętla? Ale to będzie idealne.
Ale plot.
Ale to jest idealne.
Jest mama.
Ale morphing normalnie.
Mama.
Oj, tu jestem najbardziej ciekaw tej historii chyba.
Zobaczcie, jak to pomyślał.
Tak, ja też.
Kolejny rok.
Cały czas na baletach.
Następny rok.
<laughs>
Pistolet. Zawsze się pojawia pistolet nagle w tej animacji.
Nigdy nie przestaje.
Takie o.
A, to było to.
Aha! Ok.
Okej, co ja miałem zrobić w tym momencie?
O Boże.
O, ja pierdzielę.
Ej, nie, dobra. <laughs> Nawet koks.
Łapy.
Łapy dopakowane.
Łapunie. Ale wnerwiony ja.
Kto złapał?
To jest. Aha, to, dobra, to już jestem.
O nie.
<laughs>
Jest.
Nie, czy on go? Nie.
Ją oblany.
Okej.
Więc to tak się skończyło, okej.
<laughs> Ale wejście jest płynne, wejście płynne jest.
<laughs> No.
Idealny zamach.
Widzę, że się znamy na rzeczach.
Uff.
To będzie ciekawe. Bo widziałem ostatni rysunek, jaki dostałem po tej pierwszej partii.
A to był śmietnik.
No.
What the fuck?
<laughs> Jaki łapczywy.
Orzeł.
I znowu ktoś ginie.
No, o to chodzi.
To kolejny pistolet!
<laughs> Pistolet.
Kto dodaje pistolety?
<laughs> No niezłe, bez kitu.
Jakiś krótszy tryb, czy coś.
O Jezu, ten tryb jest tak totalnie chory.
No, za długo.
A jakby było więcej osób, to byłoby naprawdę dobre.
Ale byśmy to robili 5 godzin. Dzięki za oglądanie, urywam w losowym momencie. Jak wam się spodobało, dajcie łapę w górę. Piszcie, czy chcecie tego więcej, to będzie tego więcej. Tyle, widzimy się w każdy wtorek, czwartek i sobotę o 16:30. Siema!